Hello, darkness, my old friend.
Lubicie windy? Lubicie jeździć windami? Ja uwielbiam. W ogóle mam luksus, bo mam taką klatkę, że mam dwie bliźniacze windy. Niestety te windy, jedna jest normalna, a druga jest zjebana. Jak to z bliźniaczkami czasem bywa. Są dwie siostry, jest normalna jedna, a druga zawsze jakaś zjebana. I tutaj jest to samo. Zjebaność tych wind polega na tym, że jak jedna jest na dole, to druga za chuja nie przyjdzie, nie, nie. Trzeba do mnie pójść, bo jestem zazdrosna, nie będą dwie na jednym piętrze stały. No i tak to właśnie jest. Druga rzecz, że jak jedziemy tymi windami, ktoś nas może porwać. I kiedyś jadę sobie na 10. piętro, na 7. Łapie mnie babeczka, jakaś starsza pani, wsiada, patrzy, o pan na 10., a to się przejedziemy razem. I wciska parter. I ona wie, że ta winda najpierw zjedzie na parter, bo taka jest winda zjebana. Ojej, przepraszam, ale na ryju się śmieje od ucha do ucha. Ja wiem, że ona wiedziała i że kurwa leci ze mną w chuja. Ale nic, dobra, przeżyję to. No to już znacie największe bolączki moich wind, które czasem się przydają, a czasem są wkurwiające. No, ja mieszkam na 10. piętrze, 66 mieszkań, 40 mieszkań studenckie. I jak jest tak jak teraz mamy połowę lipca, są remonty. I któregoś razu wracam ja z pracy i widzę dwóch kolesi próbuje włożyć jakąś paczkę do windy. Włożyć to znaczy napierdalają z kopa w tę paczkę i mówią właśnie, że skurwysynie. Okazało się, że to tapczan w kartonie i ten tapczan w kartonie za chuja się nie mieścił, trzeba będzie rozpakować. Już kilku takich geniuszy próbowało, zawsze kończyło się rozpakowaniem. Ale ja też wiem, że jak oni tutaj zablokowali tę windę tym kurwa tapczanem, to ja muszę wejść na pierwsze piętro i muszę przywołać sobie drugą windę. A to było rok temu, ważyłem 130 kilo, nie chciało mi się po prostu, bo byłem gruby i to była wyprawa jak na rysy, ale chuj tam, dobra, wszedłem te 16 schodów, zasapany, 2 minuty mi to zajęło. Wciskam przycisk i ni chuja, winda nie zjeżdża. Co się okazało? Słyszę din don z góry i 5 sekund przerwy, din don. Ja wiem, że już mam chujowy dzień, bo ktoś spierdolił windę. Gdzieś na 7., 6. piętrze ta winda jest zablokowana. Podejrzewam, że któremuś kurwa paczkę przycięło czy coś. Winda się rozregulowała i kurwa nie zjedzie. Ja już klnę pod nosem, ale chuj tam, nie? No trzeba wejść na tą górę. Więc rozpinam kurtkę, <laughs> luzuję sznurówki, żeby lekko się chodziło, wiecie, no i zaczynam się wdrapywać. Po 10 minutach byłem już na trzecim <laughs> piętrze, zasapany w chuj, ale słyszę, że ci na dole przestali napierdalać w tę paczkę i że winda ruszyła. Myślę sobie, o wy kurwa. No to łapię tę windę na trzecie piętrze, patrzę, stoi tapczan, na sztorc. I tutaj obok jest taka miejsce, że można się wcisnąć na czworaka jak pies. Patrzę, winda na siódme jedzie. No to myślę, dobra, pojedziemy na siódme. Dawaj, ja na te siódme jadę. Otwierają się drzwi i słyszę ding dong. Faktycznie na siódmym piętrze zablokowali tą drugą windę. No to ja myślę sobie, o wy kurwa, że się zepsuli, nie naprawiliście, to ja wam zrobię numer. No i postawiłem plecaczek, żeby tapczan mi nie spierdolił.
I podchodzę do tej drugiej windy. I tam już widzę, że kurwa jakiś geniusz wszystkie przyciski powciskał. Z jednej strony plus, bo wiem, że ta winda najpierw zjedzie na parter, bo skoro parter wciśnięty. Ale z drugiej strony kurwa mnie po prostu... Bo co? Bo drzwi się zepsuły. Wezmę, powciskam wszystkie przyciski, na pewno kurwa pojedzie na dół, naprawi się magicznie po wciśnięciu wszystkich przycisków. Ale chuj tam, dobra, naprawiłem te drzwi i stoję, nasłuchuję, jak ci sapią na górę. Człap, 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 człap. Ale mieli lepszą kondycję ode mnie, bo już po 3 minutach słyszałem ich na piątym piętrze. No to kurwa mówię, nie ma no. Zabieram plecak, zaczyna tapczan zjeżdżać na dół. Ja zjeżdżam drugą windą też. I już tak gdzieś jestem w połowie parteru i słyszę, jak się drzwi obok otwierają i na klatce słyszę takie takie zdechnięcie, wiecie, rozczarowania. Otwierają się drzwi i stoi pięcioro moich sąsiadów i patrzą się na ten tapczan, a później na mnie. Ja mówię, no winda na górze była zepsuta, naprawiłem, ale wszystkie przyciski są powciskane. Ale proszę państwo, wchodzą, tylko niech ktoś mi przytrzyma drzwi na chwilę. No oni się pytają po co, ale ja nic nie mówię.
Wiadomości. Teraz. Znak plus 40.
Ja nic nie mówię, tylko po prostu <laughs> biorę, podchodzę do tej windy z tapczanem i wszystkie przyciski wciskam. Ci popatrzyli się na mnie, zaczęli się śmiać. No nic, wjeżdżamy. Jeden pasażer wysiadł na trzecim piętrze, drugi na piątym. I gdzieś tam, gdzieś na piątym widzieliśmy, że ci kolesi od tapczana schodzą na dół. My w śmiech, a wiemy, że tapczan jest między czwartym teraz a piątym piętrem, bo on jedzie o ciupinkę wolniej, tak, niż my. Ale dobra, my mamy brechtę, <laughs> jedziemy dalej. Na siódmym wysiadam. Goście słyszę, że są na szóstym, ale tutaj tapczan już otwierają się drzwi. No to co ja szybciutko wciskam parter i znowu do tej kurwa budy wchodzę. Pod ten tapczan i zjeżdżam na dół. I znowu wszystkie przyciski wciskam i czekam. Słyszę, schodzą na dół. Czekamy, czekamy, czekamy. Pierwsze piętro. Słyszę, że już wyraźnie ich słychać, no to ja jeb kurwa do drugiej windy i jadę sobie na siódme. A ten tapczan pyk, pyk popierdala. Jeszcze dwa razy im ten numer zrobiłem. Za czwartym razem zjeżdżam na dół, ale kurwa widzę, gościu jeden stoi, a drugi pewnie na siódmym się podzielili. Kurwa pomysłowy ten sąsiedzi, nie wiecie, tak jak z tej czeskiej bajki. I on się kurwa na mnie patrzy i on wie, że ja z nimi jechałem w chuja. A ja wiem, że on wie. Ale wiecie co, już taki byłem ten zadowolony z siebie i tak na bezczelnie mówię, no ileż panowie tych tapczanów wożą? 4 kurwa, już od godziny winda zablokowana. I ja wracam, wciskam dziesiątkę, jadę do siebie. No to moja taka właśnie historia z tapczanem i windą. Pozdrawiam.